Jest. Ruszyły! Na ostatniej pozycji Maria Karolina prowadzi stawkę My Sweet Dream, Kalutara, Jan Jessica, Temida, Marianna. Na ostatniej pozycji w tej chwili jest Sorto, Sojtora i za chwilę klacze będą miały do pokonania tysiąc sześćset metrów. My Sweet Dream, Temida, Kalutara, Jan Jessica, Marianna, niewielki odstęp, Karolina i Sojtora. tysiąc czterysta metrów do celownika, My Sweet Dream tuż przy niej Temida, następnie Kalutara, Marianna, przy niej Jan Jessica, następnie Maria Karolina i Sojtora. Prowadzi My Sweet Dream, Temida, Kalutara, Marianna poprawiła na czwartą pozycję, Jan Jessica, Maria Karolina i Sojtora. I za chwilę klacze będą miały do pokonania jeszcze tysiąc metrów z niewielką przewagą My Sweet Dream na czele, Temida, Kalutara, Marianna, razem Maria Karolina i Jan Jessica i Sojtora. osiemset metrów do celownika z przewagą My Sweet Dream. Na drugiej pozycji Temida, na trzeciej Kalutara, Marianna, to taka para, następnie Maria Karolina, Jan Jessica i Sojtora. Przed wyjściem na prostą, z przewagą niewielką, na prostą wyprowadza My Sweet Dream. Ma przewagę My Sweet Dream przed Temidą. My Sweet Dream ma przewagę, ucieka. czterysta metrów do celownika za chwilę będzie My Sweet Dream. Polem rozpoczyna finish Marianna. My Sweet Dream, Temida, Marianna. Przy bandzie i Jan Jessica. My Sweet Dream ma przewagę. My Sweet Dream, My Sweet Dream, Temida, My Sweet Dream, Temida. Jan Jessica jest na trzeciej pozycji. My Sweet Dream troszkę jak gdyby braknie pary My Sweet Dream. Bardzo mocno zaczynają atakować Temida. Nie wiadomo, kto jeszcze wyścig wygrał, ale chyba Temida jest w celowniku. Temida, My Sweet Dream, następnie Sojtora, Maria Karolina, Jan Jessica.